Dzień dobry Państwu. Za parę dni, za dni parę, czyli tak naprawdę jutro, jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, będzie przez niektórych obchodzona tak zwana rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości, co jest bzdurą absolutną. Odzyskaliśmy niepodległość tak naprawdę dopiero dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, a nie osiemnastego roku. Ten człowiek, bandzior, który doprowadził kraj do ruiny, wymordował naj-, najlepszych synów zdolnych, bo tak trzeba to otwarcie powiedzieć. Nie wiem, czy tylko dlatego, że miał syfilisa, czy jakieś inne choroby, czy w każdym razie coś tam z głową u niego było tak, a może on już od niepamiętnych czasów, może z pokolenia na pokolenie przenosił nienawiść do Polaków. Proszę Państwa, ci co słuchacie, szczególnie zwracam się do kibiców. Nie dajcie się wciągnąć w żadne marsze, a jeżeli już idziecie, to przynajmniej wiedzcie, że jest w Warszawie ogromne zagrożenie dla was. Mówię to od wielu lat, ale nic się nie zmieniło. Jeżeli chcecie już iść koniecznie na ten marsz, chcecie pokazać swoją polskość, choć akurat w tym, te, w tej materii nie pokazujecie swojej po-, polskości, tylko hmm, nie, nieświadomość, niewiedzę. Idźcie od razu na błoń Stadionu dwu-, yy, Narodowego. Nie idźcie przez Wisłę. Proszę was. A najlepiej, jeżeli już macie przyjeżdżać do Warszawy, bo jest część młodzieży naprawdę patriotycznie przyjeżdża z, z Warszawy. Róbcie te, te marsze już u siebie. Nie przyjeżdżajcie do Warszawy. Nie traćcie pieniędzy, zdrowia, a także czasu i nie róbcie sobie dla siebie zagrożenia, bo nikt nie będzie tutaj wami się przejmował. Żadne amerykańskie wojska będą wcześniej czy później będą wichrzyciele, będą agenci, którzy doprowadzą was do tego. Na moście Poniatowskiego czy na każdym innym moście doprowadzą do tego, że będzie panika. I gdzie będziecie uciekać? Do Wisły? Tak, może o to chodzi, żebyście do Wisły uciekali, żebyście się tam potopili.
Oni będą, ci prowa- prowodyrzy będą w specjalnych ubraniach ocieplonych. Bo nie kłopot jest skoczyć z Wisły. Tylko kwestia jest inna. Na, przepraszam, nie kłopot jest skoczyć do Wisły, ale kwestia jest inna. Bo niska temperatura spowoduje to, że możecie dostać udarów termicznych i będziecie ginąć, topić się. Niezależnie jak dobrze umiecie pływać. Najlepiej jakbyście w swoich miejscowościach, jeżeli już chcecie obchodzić tą rocznicę, to obchodźcie w swoich rocznicach. I poczytajcie w ogóle o tym panu Piłsudskim. Poszukajcie w internecie, bo w, w oficjalnych e, e, pismach, w oficjalnych relacjach, w, ani w T V P, ani T V N, ani Polsacie, ani w taka żadnej innej stacji, ani w Radiu Maryja, ani e, w telewizji Trwam, ani nie wiem, co tam, w programie pierwszym, drugim, ani w, z, w Radio Z. Nigdzie wam nie powiedzą prawdy o, o Piłsudskim. Poszukajcie, kto był, kim był, komu się dawał wysługiwać i kto przez niego zginął, kogo doprowadził do śmierci. Pozdrawiam wszystkich was, młodzi ludzie. Pozdrawiam jeszcze raz.